Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. W rolniczym dziale wszystko drogie jest. Hodowałbym świnie, to bym z głodu zdechł i takie tuczyłbym.
Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie. Na wstępie tego materiału proszę was o zostawienie tutaj, moi widzowie, łapeczki w górę pod dzisiejszym materiałem. Na poprzednim, czyli przedwczorajszym odcinku zostawiliście ponad 1600 łapek w górę, za co jestem, widzowie, bardzo zaskoczony. Rozkraczyło mnie oczywiście troszkę, także dzisiaj zostawicie, a takie 1500, dzisiaj nie wymagam od was takiej dużej liczby, ale aczkolwiek powiem, że jak zostawicie taką dużą, jak powtórzycie ten wynik, to ja nie będę oczywiście zły, tylko także będę zadowolony. Także mówię, łapeczkę w górę, subskrypcja na kanale, oczywiście ten, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zostaw subskrypcję na kanale, bo brakuje niecałe jeszcze 70 subskrypcji, żeby wbić określoną liczbę, jaką jest 35 tysięcy subskrypcji na tym kanale. Teraz wam oczywiście wyświetlę i zademonstruję ostatnich 10 subskrybentów tego kanału, a są oczywiście nimi tutaj macie w prawym dolnym tutaj rogu. Pokazuję wam także jeszcze z mordeczką wyświetlony na kolejnym odcinku, z kolejnym z odcinków coś będzie wyświetlony, po prostu tutaj jest subskrybentów, to zostaw subika, ja cię wyświetlę na kolejnym odcinku. A, i napisz tutaj hashtag Marek w komentarzu, ja cię przypnę serduszko i zapraszam cię oczywiście na grupę na Facebooku. Szwagry Picia, link masz podany w opisie, bo lecimy tam po 5000 członków na tej grupie. Więc widzowie, zaczynajmy oczywiście z dzisiejszym odcinkiem. Nie zaczynamy tutaj z dyrygowaniem, tylko zaczynamy dzisiejszym odcinkiem. Co w ogóle, widzowie, w dzisiejszym odcinku? A powiem wam tak, na poprzednim troszeczkę sytuacja się działa, jeśli chodzi o Jasona. Jak żeście sami zauważyli, pokazałem wam odcinek, nagrałem wam odcinek, że pan tutaj, pan Jason, morderca, się troszeczkę wzbogacił na swojej woli brudnowskiej, w swoim gospodarstwie. Zakupił sobie, powiem wam, bizona, który ten bizon ostatnio kiedyś go widziałem chyba rok albo półtorej roku temu. W sumie ten starsi widzowie by to pamiętać, że ten rok albo półtorej roku temu był taki odcinek, to był pierwszy odcinek z udziałem Marka Tomaszewskiego chyba i jego złomu, gdzie właśnie stał ten bizon taki, wiecie, ten taki bizon, który był po remoncie, taki rozwalony, zardzewiały. Był taki właśnie bizon, który stał u niego na złomie. I teraz się, widzowie, tak właśnie ukazuje się, że wczoraj byłem u niego na gospodarstwie i jak sami żeście widzieli, po prostu to bizon jednak był u niego teraz stoi na gospodarstwie, więc nie wiem, czy kupił, No ale prawdopodobnie kupił, bo sam powiedział na odcinku, tak sobie prosto wiecie, sam pod nosem powiedział, że po prostu dostał pieniądze od pana Darka, jak sprzedał te zwłoki, takie wiecie, ciała, te organy posprzedawali i kupił sobie oczywiście bizona do zabijania ludzi, wiecie, że po prostu ludzi teraz kosić i wiecie, o co chodzi, nie? Powiem wam tak, może to jest dobra maszyna dla niego, może dobra jakaś taka, wiecie, nie? Dobra jakaś broń, artyleria z jego strony, ale to widzowie, to oczywiście nie dla mnie. Bo wiecie, to jest za słaba broń, którą kupię, to jest po prostu dla mnie za słabe, moim zdaniem dla mnie, bo to ja się mogę w każdej chwili na takie coś zabezpieczyć. Bo jak widzicie, brama jest tu zamontowana, tu jest nawet widzowie zamontowany płot, to oczywiście na live sobie zrobiłem, jak widzicie mam płot zamontowany, a z tyłu oczywiście mam szatkę zamontowaną z bramą, także ja jestem widzowie zabezpieczony, moje gospodarstwo tak samo, nie? W razie takiej, wiecie, jakiejś tam, w razie jakiegoś ataku przez strony Indora, pana Darka, Jasona, także jestem widzowie zabezpieczony, ale widzicie, broń niezłą sobie widzowie zademonstrował, sobie zakupił, oczywiście z nielegalnego źródła, bo pieniądze oczywiście, dochód był z nielegalnego i no po prostu zakaz, bo wiecie, sprzedawał ludzkie organy i zabił ludzi, także to widzowie jest oczywiście, wszystko podlega karze, nie? Ale tak mówię, dzisiejszym odcinkiem jest takim widzowie, że postanowiłem sobie tak, dawno nie było Marka Tomaszewskiego, w sumie mógłbym podjechać, bo mówił, że ostatnio do mnie dzwonił, panie Mietku, o tym wam nie chciałem się chwalić, nie? Ale mówił coś takiego, panie Mietku, pan Mietek, pan przyjedzie na tego, do Marka Tomaszewskiego, niech pan do mnie przyjedzie, na mój tam, na ten złom, nie? Pan tu przyjedź, bo pana może zainteresuje moje nowe nabytki. Bo powiem wam, że mówił, że takie coś, sprowadził nowe nabytki, ale to nie z Woli Brudnowskiej, tylko z Zdziechowa. Z miejscowości Zdziechów przyprowadził sobie nowe maszynki. Nowe maszynki, które pochodzą, no z takich, wiecie, takich biednych troszeczkę, no biednych, no z biednych gospodarstw, niektórych z bogatszych, średnich, tam wiecie, chodzi o finansowo, starych po prostu jakieś tam rupiecie. Przyprowadził do jakieś stare rupiecie i mówi: panie Mietku, pan może będzie zainteresowany, coś tam się pan porozgląda, może coś pan kupi tam do remontu, nie? No i w takim razie mówię sobie, no w sumie to wiecie, jak będę jechał sobie na złom, może coś ciekawego się wydarzy na odcinku, to myślę, widzowie, to zawsze się dzieje coś, nie? Czy tam ktoś kradnie, czy jakaś tam, wiecie, dramy, zadymy i takie, wiecie, o co chodzi, nie? Z Indorem, czy tam z panią Grażynką, czy tam ogólnie z kimkolwiek, czy z policją nawet, nie? Więc sobie pomyślałem, a to w sumie jak już tak jadę, to w sumie mogę nagrać odcinek dla swoich widzów. Wy za to stawicie łapeczkę w górę po dzisiejszym materiałem, ja będę widzę zadowolony, wy będziecie zadowoleni z fajnego materiału, który dzisiaj wpadnie na kanał. Więc takie pomyślałem, dobra panie Marku, tylko ten odcinek by na tym podlegał, powiedziałem mu, że będę nagrywał, żebyś tam dzisiaj był na tym odcinku, nie? Jak ja tam do siebie przyjadę na ten ząb, żebyś tam jednak był. I chyba na dzisiejszym odcinku będziecie mieć Marka Tomaszewskiego. Mam taką prostą nadzieję, nie? Bo sam mnie zapraszam na złom, żebym przyjechał i sobie coś pooglądał na tym złomie. Ewentualnie zakupię, jak będzie coś mnie interesowało.
Więc zajeżdżamy oczywiście na skup. Oho, oho, uuu, uuu. I widzicie, no i chyba jest widzowie po dzisiejszym odcinku. Także możemy się żegnać, także trzymajcie się i do następnego. A nie, tak naprawdę to co, że żartowałem, nie? To nie znaczy, że widzowie Marka Tomaszewskiego nie ma, to nie znaczy, że my sobie tutaj nie możemy wejść, oczywiście. Jak mnie pan Marek oczywiście osobiście mnie zapraszał na złom, żebym przyjechał sobie pooglądał nowe sprzęty i coś kupił, to tak to nie może być, że ja teraz widzowie sobie odjadę i tutaj się nic nie będzie działo na tym złomie, tak to nie może być. To, że brama jest widzowie zamknięta, to nie znaczy, że ja tutaj nie wejdę. Zamykam sobie oczywiście tutaj BMW, gasimy naszą Bawarę, bo BMW nie może chodzić sobie tutaj tak o, wiecie o co chodzi, ja wam opowiedziałem, że tutaj są same złodzieje i to tak nie może być, nie? Także dobra, brama zamknięta, tak, tylko że brama jest zamknięta, co z tej bramy zamknięte, skoro drzwi są otwarte do jego tutaj, do jego biura. Zawsze mnie widzowie interesowały te po lewej stronie drzwi, bo tutaj są zawsze zabite takimi deskami, nie wiem o co tam chodzi. Czy może tam jednak pan Marek Tomaszewski coś ukrywa z Jasonem? Bardzo widzowie interesujące mi te drzwi. Te drzwi są widzowie interesujące tak samo okno, bo wiecie. Bo w sumie jakby nic nie ukrywał, tak jakby widzowie to jest za bardzo zabezpieczone, wiecie o co chodzi. Bo jak po prostu zwykły gościu, to po prostu zamknąłby drzwi na klucz i tyle, nie? Bo kto ma mu tam wspierać, bo to wiadomo, jak ktoś przyjeżdża, to przyjeżdża po złom, po produkty kupować, nie? Nie przyjeżdża nikt tutaj po kradzież, ani tutaj, wiecie, chodzić po jakichś mutu pokojach, po lokalach, nie? I takie dziwne widzowie zainteresowanie. Pewnie was też to zainteresowało teraz. Zauważyłem to już dawno temu, bo tu wiecie, cały czas jeździłem i takie patrzę. No okno jest zabarykadowane, tutaj wzięli, postawili, zaszczepili tu, powsadzali tutaj tymi gwoździami, deski. No i po prawej stronie tutaj te drzwi zamurowali tymi deskami. No i po co? No i ja na co widzowie? Nie wiem, czy was widzowie to też interesuje. Jeżeli was to interesuje, to napiszcie w komentarzu, czy was to interesuje, bo bardzo mi coś widzowie tutaj śmierdzi, nie? Śmierdzi mi widzowie ten Marek Tomaszewski, mi coś tutaj śmierdzi. No coś tutaj widzowie jednak, coś tutaj nie gra, bo no po co te drzwi mają być tutaj zamknięte tymi deskami? No po co oni mają być widzowie tutaj zabezpieczone? No nie rozumiem troszeczkę tego. Bardzo interesująca sprawa. Aczkolwiek to zostawiam oczywiście w komentarzach dla was, mordeczki. Możecie napisać, co wy oczywiście sądzicie o tej sprawie. Dobra, tak jak mówię, ja przeskakuję oczywiście przez płot. Pójdziemy sprawdzić, czy na pewno nie ma Marka Tomaszewskiego, czy dzisiaj nie urzęduje w pracy. A, widzicie, klapa otwarta, klapka się otwarła, jak widzicie. Żakiet tylko został, o tu widzę jego czarny żakiet, to prawdopodobnie ma zostawiony na zimę, jak będzie zima już, bo zima za niedługo oczywiście będzie. Torbę ruską na futbol amerykański ma zapakowane rzeczy, bo on trenuje widzowie futbol amerykański.
Także torbę mam zapakowaną, jakaś tu lodówkę ma, ale to ogólnie środek mu dawno już pokazywałem ogólnie. O, laptop ma widzowie jeszcze ten stary z Farminga Simulator 2017. Bo on zakupił widzowie jak farmie wychodził, 17 na płycie widzowie, więc kupił od razu gratis dostał, wiesz? Wiecie, od Giantsów widzowie zakupił w Media Expert, a Giantsy potem mu przy tego, z Niemiec widzowie wysłałem mu laptopa, nie? Także ma widzowie do robienia modów, nie? Jak widzicie, laptopa dostał od razu gratis, bo jestem wyższym modmakerem, także dostał, nie? I modmaker taki z niego, że dostał po prostu laptopa gratis, nie? No. <laughs> I co, tak jak mówię, zaciekawiłem mnie widzowie bardzo tutaj oczywiście tutaj te drzwi, coś tutaj czekajcie. A, tutaj nic nie widać, a widzicie, bo tutaj siatkę załączono, oczyk. Nie, coś tam widzowie widać jest, a tam prawdopodobnie widzowie jakieś pomieszczenie chyba jest. Tak, coś tam widzowie jest, jakieś pomieszczenie z tego co ja widzę. Jest jakieś pomieszczenie, ale zbytnio nie widać, bo mówię, to okno tutaj zasłania za bardzo nam widzowie to okno zasłania te deski tutaj, to są przymocowane, ale jak mówię, coś tu widzowie oczywiście z tym nie gram. Dobra, ale tak mówię, dzisiaj przyjechaliśmy po złom. No ale ja tu widzowie nic nie widzę, żeby jakiś tutaj złom był, no to jak widzicie. Cross stoi jak stoi. Cross stał jak porozbierany jak stoi, tak jak mówię, bo ja mu rozebrałem oczywiście te koła. Tutaj kultywator stoi jak stał, to jest oczywiście ten kultywator, jeszcze ten stary chyba Grażynki, nie wiem skąd to przywiezięty był, ale kultywator stoi w tym samym miejscu gdzie stał, także dodatkowego złomu widzowie ja tu nie widzę, żeby coś tu przywieźli. To ja nie wiem o co tu chodzi. Tutaj tak samo kolejne kultywatory, tutaj jeden, tu drugi kultywator. W sumie ten sam chyba z tej farmy firmy, nie? Ten inny, bo ten ma inne koła, tutaj też inne koła, tak? Nie, w sumie to te same, to chyba ten sam agregat nawet jest, a ja. To ten sam agregat robi chyba w tej samej firmie. O, a co my tu widzowie mamy? A tu mamy jakąś sieczkarnię chyba polską. O, co my tu widzowie mamy? Sieczkarnia Z350 łamane przez 3. Powiem wam, olej hydrauliczny 40. Co my tu widzowie mamy? Powiem wam, że to by była chyba widzowie jakaś sieczkarnia do kukurydzy, z tego co ja tu widzę, nie? Co widzowie o tym sądzicie? Brać czy nie brać? Nie wiem, czy to w sumie sprawne, czy nie sprawne, ale wiecie, teraz za niedługo ma być kukurydza robiona na kiszonkę, w sumie nie wiem, co tu się stanęło, że w tym samym okresie jakoś tak się zjawiło, widzowie, zdarzyło, że tutaj mamy... Że my tutaj, widzowie, mamy sieczkarnię jakaś nam się, widzowie, akurat trafiła, widzicie? Jakaś tam się, widzowie, sieczkarnia trafiła, dziwne, widzowie, zbieg okoliczności. Powiem wam, że stan jak stan, bo to wiecie, mówię, to jest, widzowie, jednak złom, nie? Stan jak stan techniczny, jako to się tak prezentuje, w sumie, żeby tylko działało i żeby to, widzowie, działało. O, tu my, widzowie, z tyłu od razu mamy tą żniwiarkę do tego zaczepienia, do kukurydzy, zobaczcie, nie? Tylko że tutaj nie ma tych taśm na dole. To nie wiem, czy to będzie w ogóle wciągało, widzicie, nie?
Ale podczepić, spróbować w sumie i tego, warto, nie? To mój oczywiście złom, który żem ostatnio zawiózł do Marka Tomaszewskiego. Jeszcze mi jest winny, widzowie, pieniądze. Ja właśnie przyjechałem z tego względu tutaj nie po to, żeby zakupić jakieś nowe sprzęty, to też, nie? Ale to też przyjechałem po to, żeby odebrać swoje pieniądze, które, widzowie, zarobiłem za ten złom, bo nie dostałem. A ostatnio na live byłem, widzowie, pojechałem, żeby to oczywiście sprzedać i nie dostałem, widzowie, pieniędzy za to. A widzicie, to jest, widzowie, jednak oszust, nie? W takim razie ja go, widzowie, potraktuję tak samo i wezmę sobie tę sieczkarnię chyba za darmo dzisiaj w odcinku. Bo powiem wam tak, jeżeli ona jest sprawna, to nam się, widzowie, przyda na ten jeden odcinek, bo wiecie, mamy to jedno pole, potem można ewentualnie, nie wiem, sprzedać, dzisiaj sobie weźmiemy za darmo, potem sobie można sprzedać, wyremontować, coś można. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co sądzicie oczywiście o tej sieczkarni, brać czy nie brać, łapeczkę w górę zostawcie oczywiście pod dzisiejszym materiałem, ale myślę, widzowie, że chyba nie będę sprawdzał komentarzy, tylko po prostu dzisiaj się zabieram chyba za wzięcie tej sieczkarni z złomu, za darmo oczywiście sobie wezmę, bo myślę, widzowie, że się przyda. Jeżeli nawet nie będzie działać, to w sumie może jakoś tam uda się jakoś mechanika ogarnąć na szybko, że po prostu ogarnął mi tutaj ten kombajn, tą sieczkarnię na szybko, żeby po prostu było tylko i wyłącznie na skoszenie tego jednego pola kukurydzy, tej na sieczkarni, nie? Bo wiecie, teraz ogólnie taki przyszedł okres, że już potrzebna mi jest, widzowie, ta sieczkarnia. Nie chcę ewentualnie kupować nowej sieczkarni, bo nie potrzebuję, bo na jedno pole potem sprzedawać sieczkarnię to się nie opłaca, nie? A tak wiecie, jakiś ogólnie okaz mi się tutaj trafi, że sieczkarnia stoi na złomie, taka za darmo można było wziąć. Stan jak stan techniczny. Ja nie patrzę, widzowie, czy jest ładny stan, czy tam wiecie, czy tam nie wiem, nówka ze salonu to wygląda pięknie, że po prostu tylko to ma jako sieczkarnia działać, nie? No i jakoś to, widzowie, się ogólnie trafiło, że sieczkarnia tutaj, widzowie, fajna stoi, tu jak widzicie, na złomie mi się, że będzie to ewentualnie, żeby to działało. Bo jak tu nie będzie działać, to powiem wam, że będzie przypał, nie? Ale widzicie, rura jest. I z tego co widzę, to rura chyba jest w pełni sprawna. Tak, rura, widzowie, jest w pełni sprawna, także ona powinna działać, nam będzie wysypała tutaj te plewy. No ale mówię, nie wiem, czy ogólnie cały stan techniczny, czy ten pojazd w ogóle chodzi, nie? Dobra, wsiadamy oczywiście. Zobaczmy, widzowie, jak to ogólnie wszystko wychodzi. O Boże, jak to wygląda. Po prawej stronie tyle wajch. 4 wajchy, widzowie, nawet 5 wajch. O Boże, 6 nawet do zmiany biegów jeszcze. Powiem wam, że tak, troszeczkę tych wajch narosło, nie wiem, czy ja w ogóle ogarnę. O, tu kolejne, to widzowie już mamy 8 tych wajch. Tutaj zegary jeszcze, tutaj mamy do biegu, tutaj w sumie nie wiem, widzowie, jak ja to będę ogarniał, nie? Tutaj pedały ogólnie, no i tutaj, widzowie, stacyjka do uruchamiania. Kluczyk, widzowie, wsadzony jest, więc powiem wam, że kluczyk jest. Czyli jak tutaj w sumie, widzowie, chyba to przyjechało na kołach ewentualnie, bo chyba lawety chyba nie była zamawiana tutaj oczywiście. No to co, widzowie, chyba palim, zapalim, wypiję dwa. O.
Nie, powiem wam, że pali, pali. Coś tam dryga, czekajcie, jak to chodzi z tej rury. Kopci, działa, widzowie, ewentualnie działa. Tutaj, no widzicie. Liczniki, nie liczniki, cały silnik, całe uzbrojenie tutaj jest, nie? Tutaj chłodnica cała, elegancka wam powiem, nie? Elegancki luksus sprzęt, w sumie te koła takie trochę, wiecie, takie... No ale dobra, może być, jak tutaj przyjechałem do złomu oczywiście, tak jak mówiłem, ja to nie przyjechałem do jakiejś tutaj, nie wiem, porządnej firmy, nie? Ale zobaczmy w ogóle, jak ten się porusza, jak ten widzowie jeździć, aha. Tak się biegi tutaj wbija, jedyneczka tak się wbija, o, dwójeczka, trójeczka, dobra, hamujemy powoli, dobra. Zwalniamy gaz. Powiem wam tak, jeżeli troszeczkę wiecie, ja to troszeczkę posiedzę przy tym, poza odcinkiem. Zobaczę ogólnie co i jak, jak to się tym ogólnie steruje, tą machiną. I myślę, że jakoś byśmy się tutaj, myślę, z Pipciem jakoś tutaj doszkolili do tego sprzętu i myślę, że my to kukurydzę chyba widzowie wykosimy w tym sezonie, no jak? Jak kukurydzę zostawimy, nie będziemy przecież nikogo zamawiać jakiegoś fachowca do koszenia kukurydzy. Jak my sami rolniki weźmiemy to zrobimy, będzie luksus, nie? Czekajcie, podpinamy sieczkarnię, zobaczymy, czy to będzie działać, czy to nie będzie nam działać. Cofiemy do tyłu. Czekajcie, podnosimy kabarynkę. Dobra, cofiemy do tyłu. Ty, w ogóle to nawet widzę, ło, to jara, to nawet cała elektryka tutaj widzowie działa. Światła, wszystko hula, to patrzcie, wsteczny działa, pyk, tyk, pyk. Pa, co się dzieje, to powiem wam, że to jest elegancki sprzęt. Czekajcie, to podjadę. Teraz tak, którym to się widzowie patnikiem odpala? Czy to tym, czy to tym drążkiem? Czekajcie, tym was spróbuję włączyć. O, o, o! Czekajcie, to był ten, tak? To był ten. Włączy się? Nie, to ten, też nie ten, ten. O, o, czekajcie, tylko coś przerywa, to chyba ten. Nie, coś nie działa. Czekajcie, to ten patyk? No nie idzie, widzowie, coś się nie da wyłączyć. Który to był? O! Dobra, czekajcie, bo ja nie... <laughs> Aj, ale jaja, czekajcie teraz. O, dobra, czyli wiem, które, to tym widzowie, po prawej stronie ten drugi. Po prawej stronie ten drugi, dobra, czyli wiem. Czyli sieczkarnia działa, czyli odpalam to. I widzowie, wszystko nam hula już elegancko. Rura się otwiera tutaj elegancko i wtedy nam wszystko hula. Dobra, powiem wam tak. Jak na to patrzę, to chyba sieczkarnia działa, nie jestem pewny. Bo wiecie, w polu to sobie mogę tutaj, wiecie, na złomie to sobie mogę sprawdzić, nie? Odpalić i działa, ale nie wiem, czy to ogólnie służy, ma swoją funkcję, nie? Czy to w ogóle spełnia. Dobra, wyjeżdżamy oczywiście, widzowie, z tego złomu tym. Wyjeżdżamy tą machiną. Otwieramy klapkę. I oczywiście wyjeżdżamy naszą nową machiną na gospodarkę. Dobra.
Powiem wam, że prezentuje się jako taką nawet, no powiem wam, że ma to generalny, kapitalny ma remont, powiem wam, kapitalny widzowie remont chyba przeprowadzony był w tej sieczkarni, powiem wam, nie? Wygląda jak wygląda, pomalować farmę można kupić. Za 10 zł można pomalować, nie? Do spraya, będziemy spraya, jaką sprężarkę weźmiemy, kurwa, będziemy malować pod ciśnieniem, nie? A ja, bierzemy pistolet, będziemy widzowie malować, nie? Zobaczcie, elektryka, wszystko działa, powiem wam, że luksus, nie? A może to widzowie nie taki gorszy sprzęt. Czekajcie, widzowie, zjadę to oczywiście na pole, no tutaj do tego. No na zajezdnię zajadę. Elegancko, o tego, elegancko tego. Tutaj widzowie sobie stanę. I teraz widzowie takie pytanie, możecie napisać w komentarzu. Drodzy widzowie, powiedzcie mi, brać tą sieczkarnię? Ona nam wystarczy na to jedno pole na skoszenie na początek tego, wiecie, tego skoszenia tego sieczkarni, bo mówię, po co potrzebuję, bo trzeba kukurydzę skosić, nie? Na plewy. I napiszcie mi w komentarzu, brać czy nie brać, czy to jednak widzowie jest złodziejstwo, ale to wiecie, on ostatnio mi pieniędzy nie wypłacił za te złom, to by się należało mi to takie sieczkarnie, nie? Napiszcie, co o tym sądzicie, czy jednak widzowie kupić jakiegoś nowego Claasa Jaguara. Napiszcie, co na ten temat sądzicie. Łapeczkę możecie stawić pod dzisiejszym materiałem, oczywiście tutaj to jest bardzo ważna rzecz. Łapeczka w górę musicie stawić dzisiaj na odcinku. Subika na kanale widzowie zostawcie, kto jeszcze nie zostawił, jeżeli chce być po prostu wyświetlony, to musi zostawić subika na kanale. Napiszcie tutaj oczywiście hashtag Mary w komentarzu, czy ten serduszko. Zapraszam was jeszcze tutaj na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia. W dzisiejszym odcinku byłby to na tyle. Śledźcie kanał, piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie z tą sieczkarnią. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka już niebawem. Także nara!